Co to jest kandydoza jamy ustnej? Kandydoza jamy ustnej jest zakażeniem drożdżakowym błony śluzowej języka, policzków i przedsionka jamy ustnej. Najczęstszym patogenem jest Candida albicans. Jak często występuje kandydoza jamy ustnej? Kandydoza jamy ustnej występuje często, szczególnie u niemowląt, pleśniawki i u osób stosujących protezy zębowe. Kandydoza jamy ustnej może też być powikłaniem cukrzycy, szczególnie niedostatecznie kontrolowanej. Jakie są objawy kandydozy jamy ustnej? Kandydoza jamy ustnej może występować pod kilkoma postaciami: ostrej kandydozy rzekomo-błoniastej, pleśniawki, przewlekłej kandydozy zanikowej, zlokalizowanej często pod protezą stomatologiczną, przewlekłej kandydozy hiperplastycznej, ostrej kandydozy zanikowej obejmującej nadżerkową postać kandydozy u chorych w immunosupresji, przypadki zapalenia dziąseł, u osób z HIV/AIDS, i środkowe romboidalne zapalenie języka, zapalenia kątów ust, często występuje u dzieci, po udarze lub źle dopasowanej protezie zębowej. Kandydoza jamy ustnej jest najczęstszym zakażeniem oportunistycznym u osób z HIV/AIDS. Co robić w przypadku pojawienia się zmian wskazujących na kandydozę jamy ustnej? W przypadku pojawienia się objawów wskazujących na kandydozę jamy ustnej należy zgłosić się do lekarza POZ. W jaki sposób lekarz rozpoznaje kandydozę jamy ustnej? Typowy obraz kliniczny pozwala na wstępne rozpoznanie kandydozy jamy ustnej. W celu ustalenia ostatecznego rozpoznania należy wykonać badanie mykologiczne materiału pobranego ze zmian. Jakie są metody leczenia kandydozy jamy ustnej? W większości przypadkach kandydozy jamy ustnej wystarczające jest miejscowe stosowanie leków przeciwgrzybiczych. W przypadkach opornych na leczenie miejscowe stosuje się leki przeciwgrzybicze podawane ogólnie. W leczeniu kandydozy jamy ustnej istotne jest wyeliminowanie czynników predysponujących, takich jak niewłaściwie dopasowane protezy zębowe, a także leczenie chorób sprzyjających zakażeniom drożdżakowym, szczególnie cukrzycy.